Na nagraniu widać, jak pilot traci kontrolę nad helikopterem, maszyna zaczyna kołować, aż wreszcie rozbija się na dachu apartamentowca. Helikopter należał do straży pożarnej. W wyniku tego zdarzenia życie straciły dwie osoby. Kapitan straży pożarnej, który znajdował się na pokładzie maszyny, a także mieszkająca w tym budynku kobieta. Fox News poinformował również, że ranne zostały cztery osoby, w tym dwóch mieszkańców, którzy mieli próbować uratować załogę z rozbitego śmigłowca. Wszystko wydarzyło się w poniedziałek 27 sierpnia około godziny 8:46. Maszyna uderzyła w budynek w Pompano Beach na Florydzie. Jak podaje agencja Reutera, Eurocopter EC-135 zaczął kołować i spadać. Na nagraniu widać moment, w którym maszyna uderza o dach budynku. W wyniku tego zdarzenia niski apartamentowiec stracił dużą część dachu. Federalna Administracja Lotnicza przekazała, że podczas zdarzenia na pokładzie helikoptera znajdowały się trzy osoby. W katastrofie zginął doświadczony ratownik Terryson Jackson. 50-letni mężczyzna pracował jako ratownik od 19 lat. Stan poszkodowanych nie został szczegółowo opisany, ale rzecznik Pompano Beach przekazał lokalnym mediom, że pozostali członkowie załogi odnieśli obrażenia niezagrażające ich życiu. Federalna Administracja Lotnicza oraz Krajowa Rada Bezpieczeństwa Transportu zapowiedziały, że przeprowadzą dochodzenie w sprawie przyczyn katastrofy.